Dzień dobry Państwu. Zapraszamy do wysłuchania podcastu z serii Anglosfera. Rozmawiamy o Stanach Zjednoczonych, Zjednoczonym Królestwie, Kanadzie, Australii i Nowej Zelandii. Mówimy o przeszłości, teraźniejszości i przyszłości. Przedstawiamy Państwu systemy polityczne, społeczne, kulturę i kluczowe kwestie wpływające na kraje anglosaskie. Zapraszamy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z doktorem habilitowanym Jarosławem Szczepańskim, adiunktem Uniwersytetu Warszawskiego i ekspertem w Interdyscyplinarnym Centrum Badawczym U W Tożsamość, Dialog, Bezpieczeństwo.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Czym jest koncept anglosfery i jakie są jej granice?
Duncan Bell i Sudrjadžić Vutecic w swoim artykule Brexit, CANZUK and the Legacy of the Empire opowiedzieli nam historię anglosfery i zatoczyli granice dla tego obszaru. Pierwszy raz termin anglosfera pojawia się jednak dużo wcześniej, pojawia się w opowieści Stevensona The Diamond Age z dziewięćdziesiątego piątego roku. W dzisiejszej literaturze właściwie dominują trzy sposoby ujmowania anglosfery, rozciągnięte wzdłuż dwóch zasadniczych osi. Jedna z nich to oś geograficzna, druga instytucjonalna. Najszersze ujęcie włącza do anglosfery Stany Zjednoczone oraz obszar byłego Imperium Brytyjskiego. W jego pełnym rozkwicie, czyli mniej więcej w takim obszarze, jakie to imperium miało w połowie dwudziestego wieku. W literaturze taki model nazywany jest modelem imperialnym. Drugie z ujęć włącza w krąg anglosfery Zjednoczone Królestwo i tak zwane byłe kolonie osadnicze. Znów pojawiają się tutaj Stany Zjednoczone, ale również Kanada, Australia, Nowa Zelandia. To są te główne obszary, które mają być w tym drugim ujęciu rozumiane jako anglosfera. Model taki bywa nazywany modelem kolonii osadniczych, a Robert Conquest o tak rozumianej wspólnocie anglooceanicznej powiedział, że to wspólnota słabsza niż federacja, ale silniejsza niż sojusz. I trzecie ujęcie wąsko rozumianej anglosfery to prócz elementów językowo-kulturowych współdzielenie pewnych ram instytucjonalnych. I tak rozumiana anglosfera jako wspólnota kulturowo-instytucjonalna to właściwie kraje uznające monarchię brytyjską, czy też monarchę brytyjskiego jako głowę państwa i adaptujące parlamentaryzm westminsterski, czy też administrację w takim perspektywie czy modelu z Whitehall. I tak rozumiana anglosfera to właściwie państwa grupy CANZUK, czyli będzie to Kanada, Australia, Nowa Zelandia i oczywiście Zjednoczone Królestwo.
A jak w takim razie wygląda obecny stan badań? Która z perspektyw najczęściej pojawia się w analizach i do której perspektywy najbliżej panu profesorowi?
Grupa badaczy zajmująca się anglosferą jako osobnym problemem badawczym, a nie zaś poszczególnymi państwami tej grupy, w różnych konfiguracjach i w różnych składach podejmują różne perspektywy. Czy badacze anglosfery dzielą się co do zasady na tych, którzy przyjmują perspektywę wąskiego rozumienia, bądź rozumienia tego drugiego, to znaczy rozumienia anglosfery jako byłych kolonii osadniczych. I tak wśród najważniejszych nazwisk wymienić można Sradicia Wudecika z Uniwersytetu w Ottawie, czy Duncana Bella z Uniwersytetu w Cambridge. Oczywiście pojawia się Ben Wellings z Monash University w Melbourne w Australii, czy Andrew Mycock z Uniwersytetu Huddersfield w Zjednoczonym Królestwie. Teraz biorąc pod uwagę reprezentowane ośrodki, i to chyba nie powinno dziwić, najczęściej przyjmowaną perspektywą przez tą grupę wiodących badaczy jest jednak perspektywa wąsko rozumiana, czyli perspektywa mówiąca o grupie państw CANZUK, chociaż oni sami tym akronimem właściwie się nie posługują. Jest to akronim wykorzystywany przede wszystkim przez organizacje poza, pozarządowe, które chciałyby dążyć do stworzenia nowej wspólnoty, czy promują ideę współpracy w ramach grupy CANZUK, w szczególności po zakończeniu procesu Brexit, czy też teraz na finale tego procesu Brexit, bo choć formalnie Wielka Brytania czy Zjednoczone Królestwo wyszło z struktur unijnych, to jednak jeszcze pewne rzeczy pozostają w sferze negocjacji. No i teraz tak wąsko rozumiana anglosfera poddawana jest też pewnego rodzaju krytyce i tu Sudrian Wutecik podejmuje taką krytykę mówiącą o tym, że w pewnym sensie jest to perspektywa rasistowska, bo mówi o tych krajach, które co prawda oczywiście współdzielą kulturę, współdzielą pewne instytucje, ale przede wszystkim charakteryzują się tym, że są zdominowane przez białą większość. Istotnym impulsem do rozwoju badań nad anglosferą był oczywiście Brexit, o czym wspomniałem przed chwilą, i ten Brexit właściwie spowodował, że Wielka Brytania, choć zapowiedziała, że wchodzi w politykę globalną, Global Britain, to było hasło liderów partii konserwatywnej, którzy opuszczali Zjednoczoną Europę, no to jednak przede wszystkim ci Brytyjczycy skupili się na nie rynkach globalnych, ale próbie odbudowy relacji z byłymi dominiami. Przed przystąpieniem do Unii Europejskiej to były główne rynki zbytu, główni partnerzy handlowi. To zmieniło się pod wpływem regulacji europejskich, pod wpływem pogłębiającej się integracji Zjednoczonego Królestwa z innymi państwami wspólnot europejskich, potem Unii Europejskiej. Dziś te badania rozwijają się od takiego podejścia, które stara się wykazać bliskość kulturową, przez badania stricte związane z perspektywą przyszłej współpracy. I w tej perspektywie ostatniej pojawia się cykl publikacji zaczęty w naszym interdyscyplinarnym centrum, czyli Remarks on CANZUK, uwagi o CANZUK, który w kolejnych odsłonach omawia poszczególne elementy przyszłej być może ramy instytucjonalnej dla współpracy prowadzonej w ramach anglosfery. W najbliższym czasie mamy nadzieję, że pojawi się kolejny tekst z tego cyklu, tym razem traktujący o Trans-Tasman Travel Arrangement, czyli porozumieniu, które można porównywać trochę z układem z Schengen, które miałoby być wedle zwolenników integracji w ramach grupy CANZUK takim wzorcem dla realizacji swobody przepływu osób, pracowników, towarów, a pewnie w przyszłości usług.
W takim razie, czy pan profesor uważa, że anglosfera będzie się rozwijać? Czy ta koncepcja jest rozwojowa, czy raczej właśnie nadchodzi bardzo głęboka zmiana, która spowoduje raczej jej deprecjację?
Wydaje się, że anglosfera co do zasady jest z punktu widzenia naukowego tematem rozwojowym, bo to bardzo ciekawy obszar badań, natomiast jeżeli chodzi oczywiście o procesy integracyjne czy współpracy raczej, bo w ten sposób to Brytyjczycy czy, czy inni badacze anglosfery pochodzący właśnie z tych krajów zainteresowanych mówią, to ta współpraca czy zacieśnianie na nowo więzów w obrębie państw, w szczególności grupy CANZUK, to chyba jest coś nieodzownego. Tylko trzeba zauważyć, że ta integracja w ramach anglosfery, ona będzie odbywała się przeniesieniem punktu ciężkości z relacji transatlantyckich na transpacyficzne. I to jest taka ciekawa sytuacja, w której Zjednoczone Królestwo ze względu właśnie na przeniesienie tego centrum anglosfery nad Pacyfik czy Indo-Pacyfik zmuszone zostało do tego, żeby podjąć akces w porozumieniu o wolnym handlu transpacyficznym, tym Comprehensive Trade Agreement, który został niedawno zawiązany po nieudanych próbach wcześniejszych porozumień transpacyficznych. I Zjednoczone Królestwo w tym sensie staje się pierwszym krajem, który chce podjąć akces do strefy wolnego handlu nad Pacyfikiem, chociaż nie posiada nawet skrawka tego rdzennego terytorium, które miałoby tam chociaż trochę plaży, nie mówiąc o jakimś większym porcie. To widać, w jaki sposób Wielka Brytania przystępuje do tej odradzającej się anglosfery i nie przystępuje tutaj z pozycji metropolii imperium, ale raczej z perspektywy co najwyżej równego partnera do rozmów, a być może nawet w pewnym sensie takiego junior partnera, który musi dostosować się do standardów obowiązujących w tej nowej dwudziestopierwszowiecznej anglosferze.
A wszystko to dzięki Chinom, czyli można powiedzieć, że Chińczycy, którzy wyrzucili poniekąd z Azji Wielką Brytanię, teraz sami tą Wielką Brytanię do Azji zaprosili na nowo.
Być może jest to trop, natomiast wydaje się bardziej, że Wielka Brytania zgodnie z zapowiedziami brexitowymi chciała poszukiwać tych partnerów, z którymi dzieli wartości. I tutaj, kiedy słuchaliśmy czy Nigela Farage'a, partii, która była motorem napędowym wyjścia z Unii Europejskiej, czy też słuchaliśmy europosłów konserwatywnych, jak Daniel Hannan, dzisiejszy lord Izby Lordów, no to oni wskazywali na to, że my musimy odbudować wspólnotę wartości. Dopiero na tej wspólnocie wartości, wartości, które współdzielimy z pewnymi narodami, a są to narody anglosaskie, czy jak dzisiaj częściej mówi się angloceltyckie, to, to, to na tych wspólnych wartościach możemy dopiero coś budować. Bez wspólnoty wartości, bez wspólnoty perspektywy instytucjonalnej, bliskości prawa, tutaj kwestia common law się kłania, nie będzie możliwej współpracy. A współpraca pomiędzy tymi państwami, właśnie byłymi koloniami osadniczymi, a Zjednoczonym Królestwem, ona trwała nawet w okresie bytności Zjednoczonego Królestwa w Unii Europejskiej. Bo przecież taka inicjatywa jak Five Eyes, czyli porozumienie wywiadowcze pomiędzy U S A, Zjednoczonym Królestwem, Kanadą, Australią i Nową Zelandią, ono trwało w najlepsze również gdy Zjednoczone Królestwo było częścią Zjednoczonej Europy. Natomiast teraz ta perspektywa rozszerzenia współpracy staje się jak najbardziej realna, tym bardziej, że pierwsze umowy o wolnym handlu, takie bilateralne, zostały zawarte pomiędzy właśnie Zjednoczonym Królestwem a Kanadą, Australią, Nową Zelandią.
Jakie w takim razie są największe przeszkody w odbudowywaniu anglosfery?
Przeszkody to przede wszystkim ambicje i nowe stanowisko, czy też nowa pozycja, jaką względem Zjednoczonego Królestwa mają same państwa zainteresowane ewentualną współpracą, czyli właśnie Australia, Kanada, Nowa Zelandia. To już nie są petenci, to są równi kandydaci, a być może nawet tacy senior partnerzy, bo lepiej odnajdujący się na arenie gospodarczej pozaeuropejskiej. Trzeba pamiętać, że Zjednoczone Królestwo nie wyszło od tak ze struktur europejskich, nadal są okresy przejściowe. Co więcej, nawet kiedy mówimy o wspólnocie interesów i wspólnocie instytucji, to zauważyć trzeba, że właściwie Kanada, Australia, Nowa Zelandia w niektórych obszarach, można powiedzieć, są bardziej brytyjskie niż Zjednoczone Królestwo, bo Zjednoczone Królestwo podlegało temu ciśnieniu prawa europejskiego, które wymuszało pewnego rodzaju zmiany, reorganizacje wewnętrzne sposobu funkcjonowania państwa, a ten system westminsterski, czy w zakresie administracji system Whitehall, rozwijał się w sposób zupełnie autonomiczny w Kanadzie, Australii, Nowej Zelandii i co najwyżej takim istotnym jakimś punktem odniesienia czy zmienną wprowadzaną do, do tych oryginalnie brytyjskich rozwiązań były rozwiązania innego anglosaskiego co do zasady kraju, czyli Stanów Zjednoczonych. I tutaj w szczególności w Australii widać te wpływy, bo system westminsterski zmieszany w pewnym sensie z systemem amerykańskim stał się takim, taką hybrydą zwaną Washminster System.
czyli system, który łączy ze sobą rozwiązania powstałe w Waszyngtonie z tymi wytworzonymi w Londynie i następnie nadanymi zresztą za prośbą poszczególnych dominiów w różnych koloniach osadniczych.
Jak na całą sytuację będzie wpływała, właściwie jak na całą sytuację wpłynęła śmierć, zmiana na tronie?
Śmierć Elżbiety i objęcie władzy przez Karola sprawiło, że pewne procesy zostały spowolnione, ale nie chodzi tylko o procesy potencjalnej współpracy, ale również procesy takiego dryftu od monarchii w kierunku pełnych rozwiązań republikańskich. W Australii tuż przed śmiercią Elżbiety prowadzone były szerokie dyskusje, w szczególności po zmianie partii rządzącej na partię o, no, z perspektywy europejskiej, powiedzmy takich socjal-liberalnym sznycie. Rozgorzały debaty dotyczące przekształcenia Australii w republikę. Wcześniej mieliśmy podobne debaty na Bahamach. Wobec tego ta tradycja, czy też ta spuścizna Imperium Brytyjskiego, ona trzeszczy w posadach. I teraz procesy przyhamowały, bo po śmierci królowej te debaty przycichły, obywatele skupili się raczej na żałobie, czy też na oddaniu czci zmarłej królowej. Natomiast nowy monarcha nie cieszy się już taką popularnością i wydaje się, że w wielu miejscach na świecie te rządy będą takim okresem przejściowym. I tak naprawdę to, co zaważy na monarchii i przyszłości tych więzów formalnych przede wszystkim i kulturowych, to będzie kolejna tranzycja władzy, tak? Czyli kolejna koronacja, kolejne objęcie władzy, które zapewne zdarzy się dużo szybciej niż przejęcie władzy przez Karola po zmarłej matce. No i teraz właśnie pytanie, w jakim kierunku w tej dosyć krótkiej, tak przewidujemy, kadencji, jeżeli można tak powiedzieć, monarchy brytyjskiego będą rozwiązywane te różnego rodzaju powstałe w byłych dominiach napięcia, resentymenty dotyczące obecności namiestnika de facto, czyli gubernatora brytyjskiego w systemie politycznym, czy to Nowej Zelandii, czy Australii, czy też Kanady. To jest pytanie otwarte, bardzo, bardzo ciekawe, ale trudne do udzielenia odpowiedzi już teraz.